A powiedz mi, nie widzisz moich słuchawek? Bo oczywiście jak zwykle zgubiłem je.
Oczywiście, że nie, Patryk. Pewnie są pod łóżkiem, nie? Daj mi ten długopis, zanim koty go zjedzą. Dobra, ja idę nakładać jedzenie. Just in case tutaj telefon kładę, zostawiam. Gdyby zaraz trzeba było nagrać coś.
Dobra, tu można szczęście.
Powinienem się wyrobić, ale wiesz.
To jest stały numer po prostu. Gubię słuchawki. Zachciało się AirPodsów. Kochani, chcielibyśmy teraz, żeby była Eurowizja, ale nie ma Eurowizji.
2020. Artyści byli gotowi. Tymczasem, jak wszyscy albo prawie wszyscy wiemy, Eurowizja w tym roku po raz
Nie pół Eurowizji, powiedzmy.
Jest coś
<laughs> Trochę.
pierwszy w historii nie odbyła się.
w stylu Eurowizji. Zobaczymy, co to będzie.
Ale serdecznie zapraszam na wyjątkowy koncert, w którym nie będzie
Więc no zobaczymy.
Nagrywamy komentatory prosto z bazy, więc...
rywalizacji, ale pojawią się wszyscy potencjalni uczestnicy tegorocznego konkursu oraz goście specjalni, bo
Więc wrzucimy, jak będzie i jeśli będzie warto.
A jak nie będzie, to nie.
Eurowizja ma siłę, której pokonać nie sposób.
Także jak coś, to leci teraz w telewizorze.
Zapraszam na koncert Eurowizja Światło dla Europy. A dlaczego się nie odbyła? To właśnie widać.
Patrz. Dramatyczna.
Boże.
Poland.
Boże, wiesz, że kiedyś miałem taki obiad w domu zrobiony jeszcze, jak mieszkałem z mamą i podgrzałem sobie kapustę.
Dlaczego?
Nie wiem, bo wszystko po prostu wpierdoliłem do mikrofali, tak.
Ale też czerwoną? Boże, twoja mama lubi czerwoną kapustę. Lubię to u twojej mamy, że ona czasami jest czerwona kapusta.
Tak, moja mama lubi.
Mamy sobotę, 16 dzień maja 2020 roku.
Nie za głośno jest ten telewizor, bo też nie chcę, żeby nas nie
Na żywo z Hilversum w Holandii rozpoczynamy
Może
było słychać.
koncert Eurowizji.
trochę za głośno. Dobre ziemniaczki.
O, to dobrze, bo martwiłem się, że mogą być za twarde.
Dobry wieczór, Europo, i dzień dobry, Australio.
No.
To nie jest wielki finał, ale mamy dziś dla Was specjalny koncert.
No dobra, ale są ludzie i nie jest na kamerce to w jakimś mieszkaniu.
Mimo wszystko to wspaniałe uczucie być tutaj, być razem na żywo z całą Europą. O tej porze powinniśmy byli rozpoczynać
A stoją w odstępie oczywiście.
Tak.
Ale bez maseczek.
wielki finał tegorocznej Eurowizji w Rotterdamie, ale w ostatnim czasie dopadła nas rzeczywistość. Arena, która miała być domem tegorocznego konkursu, została zamieniona na tymczasowy szpital.
O. O.
Muzyka łączy, szczególnie teraz, zatem usiądźcie wygodnie i niech was urzeknie magia dzisiejszych występów.
Ale mi smutno teraz. Zawsze co roku tak fajnie świętujemy.
Nasi artyści 2020 wspólnie zaśpiewają znany hit Love Shine a Light.
Ale jebie czerwoną kapustą.
Netta i Måns Zelmerlöw,
No.
Na pewno się zaraz upierdolę.
zwycięzcy Eurowizji, również przygotowali coś specjalnego.
Muszę uważać.
Going to be a very difficult one.
Czuję morze w tej rybie.
Coming out of this is going to be difficult, but
To prawda, słowa tej
To dobrze.
we're all in this together.
piosenki mówią o tym, co się
This is not like one country or
A czujesz
dzieje.
two countries.
Śląsk w kapuście?
This is the whole of the world and the whole of Europe.
Cały świat objęła ta pandemia i myślimy
Modra.
Co to modra jest?
o tym, co
To each other, look after
Modra kapusta.
to jest za rok, jaki on
each other, and show love to each other.
No, czerwona.
będzie do końca i co
And
Nie wiem, dlaczego jest fioletowa.
Czy jest bardzo mądra?
będzie w przyszłości.
Chyba tak.
Miło pana zobaczyć dziś wieczorem. What's Another Year? No to oddajemy głos Johnemu.
Ojej! <laughs>
Zaśpiewa ze swojego mieszkania, ze swojego studia, ale nie sam.
Mieszkania?
To jest jego mieszkanie? Jego mieszkanie jest większe niż nasz blok?
Nie. Niemożliwe. Coś mi się powiedziało Orzechowi.
Ale jest najpiękniejszy instrument na świecie.
Tak, saksofon to było, nie?
Saksofon. One były pieczone?
Tak, były pieczone. Najpierw trzeba ugotować, później piec.
Na razie to wygląda na
Tam był mim. To dziwne.
jakąś stypę to wygląda strasznie.
No Patryk, no taka jest atmosfera, ludzie muszą, wiesz, memories i jakieś takie coś, nie wiem.
No dobra, ale nie umieramy jeszcze, no come on. Jesteście Eurowizją, share the joy.
O, no, Gumtree Share powinni wylecieć.
No, share Gumtree, share i w joyu i już.
Czyli zobacz, oni <laughs> po prostu zaoszczędzili. Po co mają jakieś piosenkarze dawać? Nie kurwa, prowadzący wszystko
Fani i nie tylko fani.
Dokładnie.
zaśpiewają za wszystkie kraje.
Program, który prowadzą dzisiaj Chantal Janzen, Jan Smit, prezenterzy telewizyjni zwycięstwa
I będą się zamieniać po prostu. O Boże, nie żongluj widelcem.
<laughs> I potem wygrają prowadzący.
reprezentowała Holandię w 1998 roku.
Będą nie brali udziału.
Ale który?
Przed nami oczywiście piękny początek, ale
Ciekawe, że Kayah nigdy nie brała udziału w Eurowizji.
Patryk, to jest za duże ryzyko i...
Ale nie w latach 90. Wiesz, brał udział, Steczkowska brała udział.
No i moim zdaniem błędy popełniała.
No tak.
I się dorobiły. Tam specyficzna piosenka dociera.
Ale że ją nie kusiła, bo była wtedy młoda, nieobeznana z rynkiem. Nie była dojrzałą babą jeszcze jak teraz.
No wiesz. Dobra, spadła.
i życzymy wszystkiego najlepszego. Francja po francusku, proszę bardzo.
Poproszę coś słodkiego. Kinder Bueno.
Nie było takiej umowy.
Weź Kinder Buenko, no. Co to jest? France, proszę. Kinder Bueno, give me ten j'adore. O Boże, jakie zajebiste.
Turcja?
Azerbejdżan.
Witajcie, wiem, że czas kwarantanny nie jest łatwy dla nas wszystkich, ale myślę, że to
La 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 la. La
Kleopatra.
właściwy czas, aby
Cleopatra.
O Jezu, ale super.
spędzić go z ludźmi, których kochamy.
To na pewno.
I jest tak.
Czas, by się wsłuchać w swój głos
La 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 la.
O Boże, oczywiście egipskie.
wewnętrzny.
O, ja na pewno bym to lubił.
Cześć drogi.
Super, bo pokazywali tu fragment teledysku.
O, Portugalia. No oczywiście mnie minęło.
No wiadomo, bo zawsze musisz wyjść, nie wiadomo dlaczego.
No, bo ktoś musi ci przynieść Kinder Bueno.
Ple, ple, ple.
Przypomnę, to są wszystko...
Że już robiłeś to?
Tak.
Cześć wszystkim, tu Eliza z Portugalii.
A przyciąłeś tam jeszcze, tak? <laughs> Czy tak zostawiłeś od tamtego momentu?
Wysyłam do Was tę wiadomość, bo pragnę zwrócić uwagę na kwestię zdrowia
No przecież jedną słówkę.
A, okej.
psychicznego.
Wiedziałam.
Chcę powiedzieć, że to absolutnie w porządku, gdy
O nie, kliknąłem dwa razy. Siri, bye, bye Siri, bye. Teraz zgubiłem opakowanie na słuchawki. Are you fucking kidding me?
Jest tu.
To nie są dla mnie słuchawki, ja cały czas je gubię.
Stop underestimating yourself and start living your life to the fullest.
przestańcie się nie doceniać. Zacznijcie żyć na maksa. Tak, to najwyższy czas.
It's time.
Czy to był ten?
Szwecja.
Jakubiak?
Nie mów mi, jak mam żyć.
No właśnie.
Pracujący w ekstremalnie trudnych
Chcesz kawałek?
No dobra.
warunkach w trakcie kryzysu. To właśnie dla nich wkracza do akcji zwycięzca
No?
Dlaczego?
konkursu z 2015 roku dla Szwecji Måns Zelmerlöw.
Dajesz mi tylko dlatego, bo jesteśmy nakręceni?
Mieszka teraz w Londynie ze swoją rodziną i gitarą.
Chcesz, żebyś był dobry?
Specjalny utwór dla bohaterów naszych czasów.
Nikt nie uwierzy w to, że jesteś dobry.
Ale na buziaczka.
Nie.
Tell me how I like what color is your life.
To is your life.
To jest właśnie takie hity Eurowizja totalnie. Jedno?
Tak. Chcesz jeszcze? Mogę ci dać jeszcze jedno.
Nie, dobrze.
No, Szpak się totalnie nadaje na Eurowizję.
Póki co nie wygląda to jakoś źle. Myślałem, że będzie jakoś biednie to strasznie wyglądało, a widzę, że są przygotowani i to jest ta scena i w ogóle. No wiesz, biorąc pod uwagę sytuację.
No tak.
Zaraz sprawdzimy, jak ma się Polska.
O, Wiki.
Czas na połączenie z Warszawą i z Viki Gabor. Tak się cieszyliśmy w Gliwicach w zeszłym roku.
Tak było.
Last year, she stood in front of a packed crowd and took that precious award home with her.
No właśnie. A dzisiaj pusta sala, także w tym studiu, z którego nadają prowadzący.
Let's see how Poland is doing. It's time to make contact with Warsaw.
To studio mogłoby pomieścić 1600 osób, no ale ze względów oczywistych jest puste.
Dobry wieczór, Vicky.
Najważniejsze, łączymy się z Warszawą, jest Viki. Viki w naszym studiu telewizyjnym
Ale fajny krab.
Hi,
O Jezu, jaki super krab!
tuż obok. Cześć Viki.
what is it like for someone of your age at this extraordinary
Jak się odnajdujesz w tym niezwyczajnym czasie?
Challenge robi super krab.
Ktoś taki jak ty? Taka młoda osoba?
Czego tak się śmieje? Że co, że ludzie umierają? I tak się cieszy?
Właśnie, tak się nie jest smaczne według mnie.
No, przesada lekka.
Nie powinni się ludzie śmiać, tylko płakać. Nie wolno się śmiać. Ale ma kręcone włoski.
Pewnie trwała. Albo peruka.
A ty mu pożyczyłaś perukę?
Tak.
Ale ma koszulę z bufkami, spoko jest. Ale ma włoski kręcone.
A po co ten fortepian, jak na nim nie gra?
No, że ładnie wygląda się, jak się ma zdjęcia z fortepianem, wygląda się inteligentnie.
Nasza zwyciężczyni zaśpiewa ten utwór z pustych ulic Belgradu. Oto modlitwa, a my
Boże. Strasznie to jest depresyjne tak naprawdę.
za chwilę
No jest.
To jest niby takie fajne i słodkie i miłe, ale tak naprawdę pokazywanie w kółko tych smutnych ulic i ludzie, którzy
usłyszymy jeszcze wyjątkowe wykonanie pewnego utworu przez filharmoników
Wiem.
mówiący cały czas o tym, że jest koniec świata, nie jest to fajne, nie jest to dobry mood.
z Rotterdam.
Ale ja w ogóle nie rozumiem, jaki jest zamysł tego wydarzenia. Bo ja już, oni nie będą śpiewać na żywo, oni nie będą się z nimi jakoś łączyć specjalnie. Ja myślałem, no bo zobacz, to już trwa godzinę prawie.
Kotek.
Kotek.
Podałem z piciem.
Jak zawsze, gdy coś kręcimy, ja nie wiem, o co chodzi. Jak nie kręcimy, to się nie zalewasz.
Wiem, ale nie wiem dlaczego, ja się nawet nie, jakoś nie emocjonuję tym, że piję.
Ludzie, tak, tęsknimy za sobą, chcemy się uściskać, ale musimy zostać w domu, musimy unikać strat, ale zarazem powinniśmy słuchać muzyki, dużo muzyki, w szczególności słuchać mojej piosenki Alive, abyśmy mogli żyć.
No kurwa, piję. Nie wiem dlaczego.
<laughs> A jak nie będę jej słuchał, to umrę.
Bułgaria. Połączyli siły i teraz prosto z Pałacu Pokoju w Hadze oni we dwoje.
Ciekawe, co teraz robi Izabela Trojanowska.
Ein bisschen Frieden.
Myślę, że może to oglądać.
Myślisz?
No.
Słodko by było.
Spoko.
Izabela po.
Popo.
Tęsknię za Izabelą.
Pozdrowienia dla Grumi, Edyty Górniak i Michała Szpaka. Eurofanki. Fajnie. <laughs> Jakaś laska napisała, że jej się nudziła, więc postanowiła zrobić napisy do naszego filmu i wybrała drugą część Hot Challenge komentowania. <laughs> Nie spodziewała się, że Marian Pakiet Hickman jest na koniec.
<laughs> A tam są te wszystkie!
I miała tyle roboty!
<laughs> Bła, bła, bła.
No, żeby to zrobić.
O Boże, jaka biedna kobieta! Słodkie. A się wybała! Ale co zamierza to robić, czy jakby porzuca?
Zrobiła to.
Naprawdę? Boże.
Ale powiedziała, że w głowie słyszy tylko ja Papeja.
<laughs>
To właśnie ta kompozycja dała zwycięstwo Wielkiej Brytanii w roku
Cześć, Rybuś.
Rybuś!
O, Rybuś znalazł łychę.
1997 ostatni raz jak na razie, a dlatego przeniesiemy się
Ale lubi Lecha.
Cześć, Rybuś.
teraz do Londynu, bo tam
Ale
Idziesz do nas?
jest Graham Norton.
zaspany.
A very good evening, Mr. Norton.
Dobry wieczór, panie Norton.
A dlaczego tu?
You when Katrina and the
Wszyscy artyści, którzy mieli wystąpić
U ciebie?
Waves won that was in
na scenie, zaśpiewają utwór
Nie mogę dotykać.
1997 in Dublin?
Katrina and the Waves.
Nie, nie można.
A czy w 97 roku, kiedy Katrina
Ojej.
Rybuś nie daje zgody.
and the Waves wygrywali, byłeś w
Tak,
That is right.
Dublinie?
usuwa się.
Tak, on decyduje.
I imagine I was face down on the floor of a bar.
Jest królem.
I really have no
Mam wrażenie, że chyba
Mogę dotknąć jednak?
recollection at all,
leżałem twarzą
No zabrać chwilę ci
but I
na
przeszkadza, tak?
imagine I was delighted.
podłodze przy barze,
Już zabieram.
But do you like the
<laughs> ale tak, wiem, że
Rybuś terrorysta.
song? Were you
wygrali.
Ale Rybuś tam nic nie ma.
immediately a fan of the song?
Ale czy stałeś się szybko fanem tej piosenki?
Oh, listen, we've...
Polska.
Nie mogli jej dać jakiegoś normalnego tego?
Jakiś internetu. Tak, żeby, nie wiem, nie... <laughs> Kalkulatora? Nagrana?
O, cóż.
Zauważyłeś?
Tak.
Wszystkie są nagrania profesjonalne.
Rotterdam 2021, a więc
Yes, let's open up to 2021. We are very excited.
No dobra, wiesz.
The countdown has begun.
Ja myślę, że wiesz, no...
już wiemy.
Jeżeli miałoby nie być tego, albo być takie, jakie jest, to spoko, no wiesz.
Jedno jest pewne, że w przyszłym roku będzie
Nie, nie było najgorsze na świecie, no.
Nie było najgorsze, ale no ogólnie to miało być w zamyśle takim, wiesz, pokazać trochę tych artystów, trochę dać takiego, wiesz, otuchy, miłych słów.
zwycięzca, będziemy celebrować Eurowizję. Wiemy, że konkurs odbędzie się w Rotterdamie w przyszłym roku. A dzisiejszy koncert Eurowizja Światło dla Europy przygotowali Barbara Wróbel, Marta Lipinska,
Może my tego nie potrzebujemy, Patryk, na co dzień, ale może są takie osoby, które tego potrzebują.
Może tak, rzeczywiście.
Krystyna Sieklicka, Danuta Starzyńska, Rafał Szkop, Sławomir
Więc, a przynajmniej
Nie, ta
Maślina, Waldemar
Eurowizja, wiesz, dała...
druga część była, czy tam któraś była lepsza, ale ten początek był strasznie depresyjny.
Skowroński, Tomasz Słowiński i trudno mówić o komentarzu. Mówił do Państwa Tomasz Lis.
Cały czas pokazywali jakieś puste ulice i były jakieś takie, wiesz, obrazki, no nie przyprawiające o szczęście.
No wiem, wiem. No wiem, wiem, tak było, no. Ale na koniec Rybuś nawet przyszedł, więc chyba...
Chyba jest okej.